Proszę się czerni tej nie bać. Wiersz autorstwa Grzegorza Nowickiego do wystawy Leszka Różańskiego. Czytają Beata Nowicka i Grzegorz Nowicki.
Zimą czarne są drzewa na białym teatrze chmur. Proszę tej czerni się nie bać.
Proszę tej czerni się nie bać, to tylko jedna z ról.
To tylko duszy osnowa, przystań przelotnych snów, co księżyc w ramionach chowa, jak miłość w tysiącu słów.
Co księżyc w ramionach chowa, jak miłość w tysiącu słów. Proszę tej czerni się nie bać.
Proszę tej czerni się nie bać, to życia naszego tło.
Tam piekło dotyka nieba,
Tam piekło dotyka nieba,
światło pochłania mrok.
światło pochłania mrok.